Witajcie, moje drogie matsmerficzki. W tym odcinku powiemy sobie o układach równań. Po raz kolejny o układach równań, ale to będzie kolejna nowa metoda czy sposób rozwiązywania tych układów równań. Była już metoda podstawiania, macie w karcie. Była już metoda przeciwnych współczynników, macie w karcie. A teraz zajmiemy się metodą wyznacznikową. Metoda wyznacznikowa jest bardzo przydatna w zadaniach na przykład z parametrem oraz w zadaniach takich, gdzie tych równań na przykład jest więcej niż tylko i wyłącznie dwa. Natomiast ja na przykładzie układów dwóch równań z dwiema niewiadomymi pokażę Wam, jak należy tą metodę wyznacznikową stosować. Metoda wyznacznikowa zwana również jest metodą Cramera i ona opiera się tak naprawdę o macierze, a dokładniej o wyznaczanie wyznaczników tych macierzy. Nie będę Wam mówił tutaj o macierzach, bo jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej o macierzach, czy o wyznacznikach macierzy, no to tutaj macie w karcie macierze, a tutaj macie w karcie na przykład wyznacznik macierzy, także wszystko u Matwujeczka prawie już jest nagrane. Nie da się w innym miejscu, przepraszam, wybaczcie, nie da się w miejscu tym karty zrobić, karty są zawsze tutaj, wybaczcie, ja jak zwykle nie ogarnąłem tematu. Także wszystko w kartach i postaram się Wam to zamieścić również linki w opisie. Słuchajcie, czekajcie, bo coś tutaj nie widzę na oko. No i oczywiście pamiętajcie, subika zostawcie na kanale, dzwoneczek sobie ustawcie, łapeczka w górę pod filmikiem, może zostawcie już teraz tą łapeczkę, bo może pod koniec się rozmyślicie. Żartowałem. I co? No i na Instagrama wpiszcie sobie i znajdźcie Matwujka na Instagramie, bo tam dość często możecie pisać na przykład do mnie, czy możecie też pisać, co chcielibyście, żebym Wam dla Was jeszcze nagrał. Do rzeczy. Układ równań, metoda wyznacznikowa. Będą to oczywiście układy równań liniowych. Zapiszę Wam taki układ równań liniowych, troszeczkę podobny do tych co wcześniej, czyli a1x dodać b1y równa się c1. I to jest pierwsze równanie, czyli współczynniki, zobaczcie, te dolne 1 oznacza pierwsze równanie, teraz dwójeczki będą oznaczały równanie numer 2. Ok? I teraz tak, zapisujemy sobie, a właściwie to wyznaczamy sobie wyznacznik główny, czyli W. Zapisujemy to w takich sztachetkach i to są współczynniki, które stoją najpierw przy x w pierwszej kolumnie i przy y w drugiej kolumnie. Taki wyznacznik liczymy na krzyż, czyli mnożymy sobie a1 razy b2 minus a2 razy b1. No i to, słuchajcie, wyjdzie Wam jakaś konkretna liczba. Następnie liczymy sobie wyznacznik Wx, czyli robimy to w ten sposób, że współczynniki, które stały przy x, czyli a1, a2, zastępujemy wynikami, czyli c1, c2, a tutaj przepisujemy b1, b2. No i też mnożymy sobie tak samo jak wcześniej, czyli teraz mam c1, b2 minus c2, b1. No i liczymy sobie Wy, czyli współczynniki, które stały przy y, czyli b1, b2, zastępujemy wynikami c1, c2, a to, co stało przy x, przepisujemy bez zmiany, czyli a1 i a2. No i mnożymy sobie na krzyż, czyli a1, c2 minus a2, c1.
No i w ten sposób mamy wyznaczone w, wx i wy i teraz i wyłącznie tylko wystarczy, że sobie podzielimy odpowiednio wartości, bo x nasz to będzie wx przez w, y to będzie wy przez w. I w ten oto sposób mamy rozwiązany układ równań, czyli wyznaczone mamy x oraz y. Ok, teraz kiedy układ będzie, słuchajcie, oznaczony, kiedy będzie sprzeczny, a kiedy nieoznaczony. Jeżeli w, oczywiście zobaczcie, liczymy x i y, dzieląc przez w, prawda? Jeżeli my dzielimy, to oczywiście nie możemy dzielić przez 0, więc jeżeli będziemy dzielić przez każdą inną liczbę niż przez 0, to znaczy, że nasz układ będzie oznaczony. Czyli jeżeli w jest różne od 0, to układ jest oznaczony. Układ oznaczony, czyli mamy dokładnie jedno rozwiązanie. Jeżeli natomiast okaże się, że w jest 0 i jednocześnie wx oraz wy też są zerami, to układ będzie nieoznaczony, czyli jeżeli wszystko jest zerem, to układ jest nieoznaczony, czyli mamy nieskończenie wiele rozwiązań. Jeżeli natomiast w jest 0 i któreś z w nie jest zerem, czyli albo wx jest różne od zera, albo wy jest różne od zera, to układ jest sprzeczny, czyli nie będzie wówczas żadnego rozwiązania. Dobra, no i mamy, słuchajcie, jakiś przykład. Liczymy sobie najpierw w, czyli nasz wyznacznik główny. Tak jak Wam mówiłem, zapisuję współczynniki, które stoją przy x. Tutaj co prawda nie stoi nic, ale ja dopiszę, żebyście zwrócili uwagę, że to jest jedyneczka, tutaj jest trójeczka i pamiętajcie też o znakach, tak? Czyli przy y stoi minus 2, a tutaj stoi 5. No i to się równa w takim razie i mnożymy na krzyż, czyli 1 razy 5 minus minus 2 razy 3. 1 razy 5 to jest 5, minus 2 razy 3 to jest minus 6, ale to będzie plus 6, czyli mamy 11. Teraz liczymy sobie wx, czyli to, co stoi przy x, zastępuję wynikami, czyli zobaczcie, po prawej stronie jest 3 i minus 2, a tą kolumnę przepisuję bez zmiany, czyli to się równa 3 razy 5 minus minus 2 razy minus 2. 3 razy 5 to jest 15, minus 2 razy minus 2 to jest 4, czyli minus 4, co daje nam również 11. No i liczymy sobie teraz wy, czyli to, co stoi przy x, przepisuję bez zmiany, a y i współczynniki przy y zastępuję wynikami, czyli 3 i minus 2. Czyli mamy 1 razy minus 2 minus 3 razy 3. 1 razy minus 2 to jest minus 2, minus 3 razy minus 3 to jest minus 9, czyli minus 2 minus 9 to będzie minus 11. No i teraz jeżeli chcemy policzyć x, To dzielimy sobie wx przez w, czyli to będzie 1, i dzielę sobie wy, czyli minus 11 przez w, czyli przez 11 i będziemy mieli minus 1. Czyli naszym rozwiązaniem jest punkt o współrzędnych 1 i minus 1. Drugie, to jest bardzo podobne równanie, znaczy przynajmniej pierwsze równanie jest takie samo, no ale to pewnie się zorientowaliście. Jeżeli liczymy sobie w, czyli mam 1 i minus 3, minus 2 i 6, tak? Zobaczcie. Czyli to się równa 1 razy 6 minus minus 2 razy minus 3. Czyli mamy 6 odjąć 6, co daje nam 0. No jeżeli już jest 0 współczynnik W, wyznacznik W, to ja już wiem, że ten układ na pewno nie jest oznaczony. On będzie albo sprzeczny, albo nieoznaczony, ale muszę policzyć dalej. Teraz liczymy sobie Wx, czyli to, co stoi przy x, zastępuję wynikami, czyli mam 3 i minus 9, a to, co stało przy y, po prostu przepisujemy, czyli minus 2 i 6. Czyli mam tak, 3 razy 6 to 18, minus minus 2 razy minus 9 to też jest 18. 18 minus 18 daje nam 0. No i liczymy sobie WY, czyli to, co stoi przy x, przepisuję, czyli 1 i minus 3, a to, co stało przy y, zastępuję wynikami, czyli 3 i minus 9. No i mam tak, 1 razy minus 9, czyli minus 9, minus 3 razy minus 3 to jest minus 9. Czyli tak naprawdę mam minus 9 minus minus 9, czyli plus 9, czyli dziewiątki się redukują i wychodzi mi 0, czyli to oznacza, że układ jest nieoznaczony. Układ jest nieoznaczony, czyli mam nieskończenie wiele rozwiązań. Teraz słuchajcie, możemy tak naprawdę zapisać te wszystkie nieskończone liczbę rozwiązań w ten sposób, że z pierwszego równania na przykład wyznaczę sobie x i będę miał, że to jest 3 plus 2y, tak? Bo chyba najłatwiej wyznaczyć mi x. I teraz mogę napisać, że zawsze zapisywałem rozwiązanie Wam w postaci punktu x i y, prawda? No więc teraz moim x jest 3 plus 2y, no i y niech będzie y. I zobaczcie, w ten sposób, biorąc pod uwagę, że y należy do r, czyli y jest jakąś dowolną liczbą rzeczywistą, możecie podstawiając pod y jakąś liczbę, wyznaczyć od razu punkt, który jest rozwiązaniem tego układu równań. Kolejne, mamy x minus 2y równa się 3 i 2x minus 4y równa się 4. Czyli przepisujemy sobie najpierw współczynniki przy x i przy y. Czyli zobaczcie, mam 1 razy minus 4 minus 2 razy minus 2, czyli mam minus 4 plus 4, co daje nam 0. Teraz liczę sobie wx, Czyli to, co stoi przy x, zastępuję wynikami, czyli 3 i 4, a tu mam minus 2 i minus 4. Czyli mam 3 razy minus 4, czyli minus 12, odjąć minus 2 razy 4 to będzie minus 8. Czyli mam minus 12 plus 8, co da nam minus 4. I szczerze mówiąc, to w tym momencie, jak wyszło mi, że w jest 0, a wx nie jest zerem, to ja już w tym momencie mogę powiedzieć, że układ jest sprzeczny. A skoro układ jest sprzeczny, to znaczy, że nie ma rozwiązania, więc ja mogę w ogóle na tym poprzestać. Ok, no i mamy jeszcze jeden przykładzik dla treningu. Policzmy sobie w. To, co stoi przy x, mam 5 i 3 minus 2 i 5. Taki przykład rozwiązywałem Wam już metodą przeciwnych współczynników bodajże. A teraz zobaczmy sobie metodą wyznacznikową. 5 razy 5 to 25, minus minus 2 razy 3 to będzie minus 6. Czyli 25 plus 6, czyli 31. Liczę sobie teraz wx, czyli to, co stoi przy x, zastępuję wynikami, a to przepisuję bez zmian. 16 razy 5 to będzie 80, minus 2 razy 9 to będzie 18, czyli minus 18 to się równa 80 minus 18. 80 minus 10 to jest 70 i jeszcze 8 to będzie jakieś 62. No i liczymy sobie WY teraz, czyli to, co stało przy x, przepisuję bez zmiany, a y zastępuję wynikami, czyli 16 i minus 9. Czyli mam 5 razy minus 9 to jest minus 45, minus 16 razy 3 to będzie 48. 45 i 45 to 90, to chyba będzie 93 na minusie. No i teraz zobaczcie, x to jest wx przez w, czyli 62 na 31, co daje nam 2. I y to jest wy minus 93 przez 31, co daje nam minus 3. Czyli nasz układ jest oznaczony, a rozwiązaniem jest punkt o współrzędnych 2 i minus 3. To tyle, jeżeli chodzi o układy równań rozwiązywane metodą wyznacznikową czy metodą Cramera. Mam nadzieję, że teraz już to jest zdecydowanie jaśniejsze. Trzymajcie się, pa!